Zakończyła się edycja Top Model, wygrał Patryk. E, Czy to był twój faworyt?
Tak, trzymałam kciuki za Patryka. Jest y, bardzo i profesjonalny, super, świetnie wygląda, świetnie wychodzi na zdjęciach, ale też przede wszystkim ma fajny charakter. Wydaje mi się, że jest taką osobą, która się nie wywyższa i jest po prostu taki normalny, więc za niego trzymałam kciuki.
Wróżysz mu wielką karierę?
Tak myślę, trzymam za niego kciuki.
Ania, a jak u ciebie wygląda teraz po Top Model e, sytuacja z modelingiem, ze sesjami, wybiegi? E,
Cały czas pracuję jako modelka, biorę udział w sesjach zdjęciowych, też kampaniach. Ostatnio zrobiłam sesję zdjęciową dla Teresy Kopias, też pokazy mody, wyjeżdżam często do Mediolanu, do Barcelony, ale w tym roku też podjęłam studia i to dzienne, kulturoznawstwo, więc to zajmuje mi bardzo dużo czasu i nauki i to jest dla mnie teraz ważne, ale dodatkowo też modeling.
Gdybyś miała wybór, jeszcze raz udałabyś się do programu Top Model?
Tak, z perspektywy czasu tak, chociaż to była dla mnie szkoła życia i przetrwania i nie ukrywam, no w niektórych momentach było ciężko i tak zaraz po programie troszkę.
Taki najcięższy moment?
O, najcięższy moment było takich naprawdę wiele, ale taki chyba jeżeli bym miała wybrać jeden, to byłaby to sesja z pająkami, bo rzeczywiście mnie przerażają, boję się ich bardzo, więc to była taka sesja, która rzeczywiście utkwiła mi gdzieś tam w pamięci i nadal się tych pająków boję, nie, nie przeszło mi.
A utrzymujecie kontakt e, nadal z uczestnikami? Trzymacie się jakoś tam, wiesz, od czasu do czasu razem, czy raczej jesteście zawistni, że jednemu się udało coś bardziej, drugiemu mniej?
Akurat z dziewczynami z Top Model e, utrzymuję kontakt tylko z niektórymi, na przykład z Karoliną Henning, przeniosła się do Warszawy, więc z nią tak, ale większość dziewczyn też się porozjeżdżało po, po prostu po Polsce i czasem się widzimy na castingach albo w pracy. Um, ale na przykład y, też często dziewczyny polecam do pracy, więc nie ma u mnie czegoś takiego, że komuś zazdroszczę albo y, gdzieś tam jakaś zawiść, tylko po prostu y, przyjaźnimy się, gdzieś tam czasem wychodzimy na imprezy, więc jest bardzo dobra atmosfera.
Za niedługo następna edycja. E, Czym powinien się właśnie charakteryzować dla ciebie właśnie taki uczestnik e, następnej edycji? Czy rzeczywiście ważny jest, e, wiesz, wygląd, wzrost, czy jednak bardziej, e, o czym wiele osób mówi, jednak ta smutna historia?
Oczywiście bardzo ważne są wymiary i osoba musi mieć właśnie określony wzrost, wymiary, ale też bardzo ważna jest osobowość. Musi być wytrwała, mieć odporną psychikę, bo jednak jest dużo emocji, stresu, ogromna konkurencja, więc trzeba być wytrwałym. No i dążyć do celu, nigdy się nie poddawać.
A jakiś taki sekrecik mogłabyś nam zdradzić z, z tej swojej edycji, której, wiesz, widzowie nie mogli zobaczyć, a na przykład w tym domu co, co, coś się działo, czego nie mogliśmy zobaczyć.
O, to już było sześć lat temu chyba, więc bym musiała się zastanowić. Um, hmm, hmm, hmm. Ciężko mi teraz tak...
Rzeczywiście jest tak, że z tego domu nie możecie wychodzić przez to całe nagrywanie?
Rzeczywiście jest tak, bo um, nagrywamy bardzo dużo i tak naprawdę w naszej edycji um, było tak, że spałyśmy trzy godziny dziennie, maksymalnie cztery, więc też zmęczenie takie No i też duble, no więc to takie... No tak, może właśnie osoby, które oglądają w telewizji, tego tak nie, nie postrzegają, ale rzeczywiście czasem musimy robić kilka dubli, no bo...
Czyli jest coś tam reżyserowane.
No nie, właśnie czasem są takie spontaniczne sytuacje, które później musiałyśmy powtarzać, więc może <laughs> tak.
I już nie były do końca takie spontaniczne.
No już nie były, ale mam nadzieję, że to trochę nam wyszło. <laughs>
Jeżeli chodzi o takie plany na ten rok, gdzie cię będziemy mogli zobaczyć?
O, jeszcze nie wiem, bo właśnie tak jak mówię, teraz się skupiłam bardzo na sesji na studiach i właśnie trwają zaliczenia i muszę zaliczyć cały semestr. Na ferie jadę na pewno odpocząć w góry do, do rodzinnego domu i pojadę na pewno na narty. A może jak jeszcze będę miała wolne, pojadę do Mediolanu na parę dni i jakieś sesje w Polsce.